Nowy afrykański wariant koronawirusa już w Europie. W obawie przed tą groźną mutacją linie lotnicze zawieszają loty z Afryki. Szczegóły już za chwilę. Jest 19:30. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Omikron, nowa groźna mutacja koronawirusa.
Najprawdopodobniej pochodzi z Afryki.
Na dzień dzisiejszy takiego przypadku w Polsce jeszcze nie stwierdziliśmy.
Ciężarówki z migrantami podjechały pod granicę. Na ogrodzenie została rzucona specjalnie skonstruowana platforma.
Kolejny szturm na polską granicę odparty.
Są podejmowane próby badania polskiej linii granicznej, szukania dziur w osłonie i ochronie.
Mamy co roku jakieś nowości. W tym roku mamy pierniki z jabłkiem i z pomarańczami.
Pierwszy przedsmak świąt.
Na pewno chciałbym mieć taką w domu, no ale na pewno bym jej nie miał, bo jest za duża.
Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega przed nowym wariantem koronawirusa oznaczonym grecką literą Omikron. Z obawy przed tą mutacją, która szybko rozprzestrzenia się w Afryce, część krajów zablokowała loty z tego kontynentu. Jednak nowy wariant już wykryto w Niemczech oraz w Czechach. Karol Jałtuszewski.
Kolejne kraje decydują się na zakaz lotów z państw południowej Afryki. W związku z nowym wariantem koronawirusa taką decyzję podjęły m.in. Stany Zjednoczone.
Uważam, że musimy być ostrożni i zablokować podróże z i do Republiki Południowej Afryki oraz 6 innych państw tamtego regionu.
Nowy wariant przez Światową Organizację Zdrowia określany jest jako niepokojący.
Nowy wariant koronawirusa, zwany wariantem w tej chwili Omikron, najprawdopodobniej pochodzi z Afryki, przy czym konkretnego pochodzenia cały czas nie znamy. Po raz pierwszy został zidentyfikowany w Botswanie i w bardzo szybki sposób rozprzestrzenił się na tym terenie Afryki.
W tej chwili trwają intensywne badania, które w ciągu kilku tygodni powinny odpowiedzieć na szereg pytań pojawiających się w związku z nowym wariantem. Czy jest groźniejszy niż wariant Delta i przede wszystkim na ile skuteczne w walce z nim będą istniejące szczepionki.
Czarnym snem każdego lekarza i naukowca jest to, że szczepionki byłyby nieskuteczne wobec nowego wariantu. Tego jeszcze nie wiemy, ale traktujemy ten wirus jako niepokojący.
Jest już obecny w kilku europejskich krajach, m.in. w Wielkiej Brytanii, w Niemczech i w Czechach.
Na dzień dzisiejszy takiego przypadku w Polsce jeszcze nie stwierdziliśmy, aczkolwiek cały czas monitorujemy. Także minister Adam Niedzielski wydał polecenie służbom sanitarnym, aby pilnie przyglądały się tym osobom, które Wracają właśnie z południa Afryki.
W całej Polsce dziś ponad 26 tysięcy nowych zakażeń i ponad 370 zgonów. Wśród ofiar śmiertelnych zdecydowana większość to osoby niezaszczepione. Cały czas alarmują lekarze.
W tej chwili obserwujemy sytuację, w której osoby młode przychodzą za późno do szpitali, czyli przychodzą po 7-10 dniach, już można powiedzieć ze zwłóknieniem płuc w bardzo ciężkim stanie i wymagają natychmiastowego podłączenia pod respirator.
Ale są też dobre wieści. W województwach lubelskim i podlaskim liczba nowych zakażeń spada. Tydzień do tygodnia o kilkanaście procent. To, zdaniem Ministerstwa Zdrowia, może oznaczać, że zbliżamy się już do apogeum czwartej fali zakażeń. Karol Jałtuszewski, Wiadomości.
Nielegalni migranci sterowani przez służby reżimu Łukaszenki najaktywniejsi są w nocy. Pod jej osłoną znów próbowali forsować naszą wschodnią granicę. Wczoraj udaremniono 206 prób wdarcia się do Polski. Najniebezpieczniej było w okolicach Białowieży. Adrian Borecki.
Ponad 100-osobowa grupa cudzoziemców forsowała wczoraj polsko-białoruską granicę w okolicach Białowieży. Dwóch polskich żołnierzy zostało rannych. Nielegalni migranci wspierani przez służby reżimu Łukaszenki rzucali kamieniami czy wyrywali metalowe słupki ogrodzenia.
Wczoraj ciężarówki z migrantami podjechały pod granicę. Na ogrodzenie została rzucona specjalnie skonstruowana platforma. Migranci usiłowali sforsować granicę, było ciemno, więc polskie służby były oślepiane laserami, światłem stroboskopowym.
Wykorzystywani przez Łukaszenkę migranci są w coraz trudniejszej sytuacji. Temperatury spadają.
To jest okres, kiedy musimy spodziewać się coraz większej agresji ze strony imigrantów.
Co już można zauważyć, cudzoziemcy oszukani przez Łukaszenkę nie przebierają w środkach, a białoruski dyktator osobiście namawia ich do siłowego wtargnięcia do Polski. To ułatwiłoby mu oraz Putinowi destabilizację Europy.
Są podejmowane próby badania polskiej linii granicznej, szukania dziur w osłonie i ochronie tego rejonu. Mamy świadomość, że część działań służb białoruskich ma na celu wyszukiwanie miejsc, które są słabiej zabezpieczone. To tam są kierowane grupy migranckie będące pod kontrolą służb białoruskich.
Jednak dzięki szczelnej ochronie polskich granic Łukaszenka ma problem. Szacuje się, że na Białorusi przebywa około 10 tysięcy migrantów.
Większość to są młodzi mężczyźni, którzy są z terenów często objętych wojną, czyli ludzie na przykład mogący spokojnie władać bronią. No, Reżim uznał, że to jest niebezpieczne i w takiej sytuacji jednak trzeba coś z tymi ludźmi robić.
Dlatego część odsyłana jest z powrotem do Iraku bądź Syrii. Wróciło już 1500 osób, a tylko wczoraj z Mińska wyleciało ponad 400. Ważną rolę odgrywa także polska ofensywa dyplomatyczna. W przyszłym tygodniu prezydent Andrzej Duda uda się do Kataru, a dziś przyłączył się do akcji w Dniu Solidarności z więźniami politycznymi na Białorusi.
Blisko 900 obywateli Białorusi jest więzionych przez Łukaszenkę tylko dlatego, bo chcieli, by ich kraj był wolny i demokratyczny. Polska pragnie takiej samej Białorusi jak oni. Wyrażam solidarność ze wszystkimi ofiarami łukaszenkowskiej dyktatury.
O uwolnienie więźniów politycznych reżimu Łukaszenki, wśród których są także liderzy Związku Polaków na Białorusi, Angelika Borys i Andrzej Poczobut, zaapelowali także m.in. przedstawiciele Wielkiej Brytanii oraz Stanów Zjednoczonych. Rolę Polski w walce z reżimem Łukaszenki podkreślają amerykańskie media.
Jeśli Polska upadnie, jeśli Polska ulegnie presji europejskich socjaldemokratów i wielokulturowemu nonsensowi lewicy, cały Zachód pójdzie w jego ślady od Brukseli, Madrytu i Rzymu do Waszyngtonu, a Putin, Łukaszenka i Xi Jinping wygrają najważniejszą bitwę naszego stulecia.
Dlatego, zdaniem Amerykanów, tak ważna jest obrona naszej wschodniej granicy. Adrian Borecki, Wiadomości.
W trudnej służbie na granicy żołnierzy i funkcjonariuszy nieustannie wspierają Polacy. Formy wsparcia są najróżniejsze, od ciepłych słów przez laurki aż po przysmaki i upominki. I choć mundurowym strzegącym naszych granic niczego nie brakuje, to nie kryją, że z państwa wsparciem jest im po prostu łatwiej pełnić służbę. Jakub Krzyżak.
Teresa Łukasik kiedyś sama potrzebowała pomocy. Dziś to ona chce pomóc i okazać wsparcie żołnierzom i funkcjonariuszom, którzy strzegą granic.
Spontan, zupełny spontan. Potrzeba serca. Zobaczyliśmy, że chłopcy tam stoją, marzną, więc pomyślimy, w jaki sposób możemy im pomóc.
Pani Teresa wraz z mężem przekazała 70 kg sera i jogurtów z własnej produkcji.
To bardzo wzruszające, dodaje to nam siły, po prostu mówiąc po ludzku, robi się ciepło na sercu. Dostajemy zewsząd sygnały od różnych szkół, przedszkoli, właśnie lokalnych producentów, także władz samorządowych, o takich wyrazach wsparcia.
Wsparcie dla żołnierzy i funkcjonariuszy płynie niemal z każdego zakątka Polski.
Jest to dla nas bardzo duże wsparcie i powiedzmy sobie szczerze, że bez tych słów uznania byłoby nam dużo ciężej pełnić nasze obowiązki.
To bus z Kamiennej Góry w województwie dolnośląskim po brzegi wyładowany artykułami spożywczymi.
Wesprzeć chociaż w tym sposób żołnierzy, bo inaczej po prostu nie da rady w tych trudnych czasach, za to, że bronią polskiej granicy, że my możemy spać spokojnie, gdy oni wykonują ciężką pracę, są narażeni na utratę życia, zdrowia.
Dzięki wsparciu żołnierzom i funkcjonariuszom pełniącym służbę na granicy jest po prostu łatwiej wypełniać swoje zadania w tej niespotykanej dotąd sytuacji.
Dzięki temu, że wiemy o tym, że społeczeństwo jest za nami i nas wspiera, łatwiej nam pełnić służbę mimo prowokacji ze strony dyktatury białoruskich żołnierzy.
A to już produkty przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich Występy z gminy Krasocin w Świętokrzyskiem.
Mamy tutaj 62 opakowania, czyli 500 sztuk pierogów. Są to pierogi z mięsem i kapustą. Przygotowane już porcje.
W akcję Solidarności włączają się kolejne szkoły.
Dziękuję wam bardzo, że chronicie naszą granicę.
Poświęcacie swój czas, by bronić naszej granicy, mimo że jesteście zmęczeni.
Wysyłają laurki, listy i słowa wielkiego wsparcia.
My jako szkoła jesteśmy solidarni z naszymi obrońcami i mówimy jednym głosem: murem za polskim mundurem.
Tutaj przepiękny z kolendami, hej kolenda.
A to kartki i laurki, które wpłynęły do Komendy Głównej Straży Granicznej.
Na pewno motywację, na pewno chęć, by dać z siebie jeszcze więcej, by być tam i mimo tych trudów służby cieszymy się z każdego słowa, z każdego najmniejszego gestu.
Bo nie trzeba wielkich czynów, by okazać wsparcie naszym bohaterom. Jakub Krzyżak, Wiadomości.
Maurycy Mochnacki, uczestnik i pierwszy historyk powstania listopadowego, pisarz, żołnierz, teoretyk polskiego romantyzmu, spoczął w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych. Zmuszony do emigracji zmarł i został pochowany w 1834 roku we Francji. Jego szczątki powróciły do kraju. Jan Korab.
Trzeba było czekać na jego powrót ponad 180 lat. Liczne rany, które Maurycemu Mochnackiemu zadawali Rosjanie w czasie powstania listopadowego, stały się jego nieśmiertelnikiem. Dzięki nim naukowcy potwierdzili, że to jego szczątki wróciły do ojczyzny.
Mamy nadzieję, że ten przyjazd, to wielkie wydarzenie będzie taką okazją do patriotycznych rekolekcji, do ukazania Polakom postaci Maurycego Mochnackiego.
Że ta Polska, która była jedynym romansem jego młodości, która się teraz po niego upomniała, nie zapomni już o nim.
Żył 31 niezwykle intensywnych lat. Urodzony po rozbiorach, szybko zaczął parać się konspiracyjną działalnością skierowaną przeciwko Rosji.
Głosił niestrudzenie, że jedyną drogą do odzyskania wolności jest świadomość wspólnego celu i podporządkowanie mu partykularnych interesów.
Wstępował do tajnych organizacji patriotycznych, zakładał czasopisma, m.in. wraz z Ksawerym Bronikowskim Gazetę Polską.
Wiedzieli, że potrzebują takiej trybuny, takiego głosu, który opowie Polsce, jak tą Polskę odbudować, jak odrodzić naród.
Wyprzedził czas, proponując nadanie praw szlacheckich wszystkim obywatelom, tworzył współczesne pojęcie narodu, które w ówczesnej Europie dopiero pączkowało.
Patrzył na naród jako na całość, jak pewną całość, która składa się ze wszystkich grup, klas, warstw narodowych i tego przecież potrzebowaliśmy.
Czynem przywracał wolną Rzeczpospolitą. W zachowanym raporcie z bitwy powstania listopadowego pod Miłosną jego nazwisko zostało wymienione wśród tych, którzy pierwsi rzucili się na Rosjan. Wielokrotnie ranny, odznaczony krzyżem Orderu Virtuti Militari, kontynuował walkę piórem, opisując wojnę z Rosją I tworząc monumentalne dzieło Powstanie Narodu Polskiego.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz.
Wraz z bratem został zmuszony do emigracji.
Skonała Polska w Polsce, lecz w naszych sercach byt Polski nie skonał. Z bólem duszy pożegnaliśmy ziemię rodzinną, pisał Maurycy, świadom, że najprawdopodobniej nie dane będzie mu wrócić. Póki nie masz Polski całej i niepodległej, żaden z nas nie powinien być w Polsce, dodawał.
Jego szczątki powróciły na stałe do Polski całej i niepodległej, podkreśliła krewna polskiego bohatera. Jan Korab, Wiadomości.
Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Opozycyjne elity gardzą Polakami. Ważna informacja dla naszych widzów. Powiemy, co zrobić, żeby nadal bez opłat oglądać ulubione programy. Mimo pandemii państwa naszej części Europy należą do najszybciej rozwijających się w całej Unii Europejskiej. O wspólnych projektach, również dla tych najmniejszych miejscowości, rozmawiali uczestnicy konferencji Europa Karpat, która tym razem odbyła się w Węgierskiej Górce na Śląsku. Maksymilian Maszenda.
Europa Karpat, spotkanie, które zbliża państwa regionu i zachęca do współpracy.
Góry nie tylko dzielą, ale także i łączą. Tradycja, język, kultura, o tym była mowa.
Europa Karpat to cykliczne konferencje z udziałem ministrów, parlamentarzystów, ekspertów, samorządowców i naukowców dotyczące strategii rozwoju regionu, państw Unii Europejskiej i Ukrainy.
Europa Karpat jest takim odpowiednikiem państw alpejskich, które wspólnie podejmują różne zadania nie tylko w dziedzinie infrastruktury.
Tereny górskie w wielu obszarach potrzebują specjalnych rozwiązań ułatwiających budowę dróg czy realizację inwestycji wodnych, a także rozwiązań wspierających turystykę i dbających o środowisko.
W ramach z jednej strony Unii Europejskiej, w ramach grupy V4 to wszystko powoduje, że jesteśmy jednym wielkim organizmem, który na co dzień ze sobą współpracuje.
Stąd też zabiegi państw regionu zarówno na poziomie krajowym, jak i europejskim.
Ten zrównoważony rozwój terenów górskich jest niezbędny, żeby to życie się tu rozwijało, żebyśmy nie mieli wyludniania się gór.
Wyzwaniem dla wszystkich państw i całej Europy obecnie jest także rozwój pomimo pandemii, kryzysu energetycznego i związaną z tym wysoką inflacją. Działania w tej sprawie w mijającym tygodniu zapowiedział rząd.
Obniżamy podatki dla Polaków dzisiaj w zakresie akcyzy, VAT-u na paliwa, na gaz ziemny, na energię elektryczną, tak aby zahamować wzrost cen albo zminimalizować wzrost cen.
Na temat rozwiązań prospołecznych w krajach Unii Europejskiej rozmawiali w Warszawie uczestnicy międzynarodowej konferencji Innowacje w europejskich politykach publicznych.
In terms How well you deal with crisis and how well you're taking from European funds.
Cieszę się, że jestem w Polsce, zwłaszcza że rozmawiamy o gospodarce i tym, jak radzi sobie Polska z kryzysem.
I'm a huge fan of your monetary policy, and I also like that I'm here with people from both business and
Jestem dużym fanem polityki gospodarczej w Polsce i proponowanych przez was rozwiązań.
Tych inspiracji, które można czerpać od rządu Zjednoczonej Prawicy od 2015 roku, jest w tej chwili już bardzo wiele i tutaj tematami konferencji jest chociażby właśnie uszczelnienie luki VAT-owskiej, program 500+, który bardzo skutecznie zwalczył ubóstwo wśród dzieci, czy Rządowy Fundusz Dróg Samorządowych.
W ostatnich latach to właśnie Polska jest liderem w Unii Europejskiej nie tylko wzrostu gospodarczego czy spadku bezrobocia, ale również wprowadzanych nowych programów prospołecznych.
Kolejne programy, co do zasady możemy powiedzieć nowe 500+, a właściwie 12 tysięcy plus od nowego roku, rodzinny kapitał opiekuńczy. Dla tych rodziców, którzy mają drugie kolejne dziecko właśnie w opiece między 12 a 36 miesiącem życia dziecka.
Polski rząd regularnie zwiększa też pieniądze dla służby zdrowia. W latach 2022-2027 trafi do niej dodatkowo ponad 80 miliardów złotych, a roczne nakłady wzrosną do 7% PKB. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.
Wulgarność i werbalna agresja. Z tego znana jest Marta Lempart, która domaga się prawa do swobodnego zabijania nienarodzonych dzieci. Dotąd swoją agresję kierowała głównie w stronę rządzących, ale teraz okazała lekceważenie nawet zwykłej kobiecie, sprzątaczce, która zwróciła jej uwagę, że organizując swoje proaborcyjne happeningi, Lempart niszczy cudzą, ciężką pracę. O agresji i pogardzie opozycyjnych elit wobec zwykłych Polaków opowie Państwu Marcin Tulicki.
Kto to tak zrobił? Jak przecież... No to niech pani umyje teraz. Nie. No, jak to nie?
Pani sprzątająca zagniewana.
To pani myśli, że mnie za to płacą. Miliony zarabiam, żeby za kogoś sprzątała.
Marta Lempart, twarz protestów opozycji. Najpierw postanowiła zdewastować przestrzeń publiczną, a później zlekceważyć kobietę,
No to niech pani umyje teraz. No.
która musiała posprzątać po jej proaborcyjnym happeningu. To nie jedyny przykład kultury, a raczej jej braku, jakie w przestrzeni publicznej prezentuje szefowa tzw. strajku kobiet.
Jak protestujemy, to zostawiamy ślady. Niech cała Polska będzie w błyskawicach, wszędzie.
Jak bardzo trzeba nienawidzieć kobiet, żeby na czele strajku kobiet postawić osobę tak prymitywną i wulgarną jak Marta Lempart.
Zamknij ryj, psie!
To tylko jedne z wielu wulgarnych popisów Marty Lempart. Nie trzeba ich długo ani daleko szukać. Wystarczy sięgnąć po pierwsze z brzegu nagrania z jej publicznych wystąpień i ataków, między innymi na stróżów prawa.
Taka z was kurwa policja!
Najwidoczniej problemu w takim zachowaniu nie widzi Donald Tusk. Tu w towarzystwie autorki ulicznej agresji, a tutaj Janusza Palikota, który niemal podobnie jak teraz Marta Lempart zachowywał się tuż po tragedii smoleńskiej, kiedy wulgarnie atakowano Polaków pogrążonych w żałobie.
Uważam za rzecz wyjątkowo obrzydliwą, kiedy politycy...
Cwaniacy i nieudacznicy próbują podburzyć ludzi, żeby dostać się gdzieś wyżej, żeby awansować politycznie. Zazwyczaj, jeśli ta rewolucja się nie uda, po tym ruchu zostaje tylko zapach wstydu.
To fakt, że wielu zachowań Palikota można się było tylko wstydzić. Podobnie jest z Martą Lempart. I w jednym, i w drugim przypadku to ludzie z politycznej rzeczywistości Donalda Tuska, który pojawił się na szóstych urodzinach Komitetu Obrony Demokracji, przywieziony limuzyną. Inaczej być nie mogło. Dopiero co stracił przecież prawo jazdy z powodu drogowej agresji, gdy gnał środkiem wsi, w terenie zabudowanym ponad 100 km na godzinę, przeszło dwukrotnie przekraczając dopuszczalną prędkość.
Były przewodniczący Rady Europy, obecny przewodniczący Europejskiej, przepraszam.
Dziś na swoim audytorium próbował wywrzeć wrażenie na różne sposoby, przywołując nawet bajkę o królu lwie.
Pamiętacie, był ten zły lew Skaza. Kiedy objął władzę, właściwie wokół było albo ciemno, albo pożoga. Kompletna ruina. A jego ludzie, jego władza to były te hieny, które zajmowały się wyłącznie rabowaniem własnych obywateli.
Jeżeli Donald Tusk myśli, że z KOD-em stanie jako król lew i pokaże, że to kiedyś wszystko będzie nasze, jak w tej pamiętnej scenie, to chyba jest, jak mówi współczesna inteligencja, w mylnym błędzie.
Bez wątpienia taki jest polityczny cel Tuska, więc zagrzewa do walki, kogo się da.
Jeśli mamy wyjść z tego mroku, to tylko dzięki takim ludziom jak wy.
Te słowa dziwią o tyle, że przecież Donald Tusk to szef Sławomira Neumanna w Platformie Obywatelskiej.
Nie kodu. Kod jest niczym.
Tego samego, który o członkach Komitetu Obrony Demokracji ma, delikatnie mówiąc, negatywne zdanie.
Kodziarze to nie jest żadna siła. Oni będą świetni, wiesz do czego? Do tego, żeby brać komórki i kurwa filmować, do tego się nadają. Nic innego. Naprawdę. Ja was przepraszam, ale ja tak kurwa teraz kończę.
Trzeba przyznać, aroganckie traktowanie ludzi, czyli styl, który skądś już znamy.
To ja zrobiłam. No to niech pani umyje teraz. Nie. No.
Marcin Tulicki, Wiadomości.
Już w przyszłym roku zmienia się standard nadawania darmowych programów naziemnej telewizji cyfrowej. To zmiana, do której swoje odbiorniki muszą dostosować mieszkańcy wielu krajów Unii Europejskiej. O tym, jak nadal, bez żadnych dodatkowych opłat oglądać ulubione programy, opowie Maciej Sawicki.
Telewizja Polska. Bez żadnych dodatkowych opłat.
To najlepsza oferta programowa w zasięgu pilota.
Programy historyczne. Wiadomości przede wszystkim.
Dla naszych widzów mamy ważną informację. W Polsce, podobnie jak w wielu krajach Unii Europejskiej, wprowadzany jest nowy standard emisji naziemnej telewizji cyfrowej DVB-T2 HEVC. Zostanie włączony już w przyszłym roku, kolejno w poszczególnych województwach od marca do czerwca.
Dzięki przejściu na standard DVB-T2 będziemy mogli oglądać różne wydarzenia, czy też różne programy w standardzie 4K, a także jest szansa na to, że pojawią się dwa nowe multiplexy, to znaczy, że w eterze totalnie za darmo, jeżeli mamy tylko odpowiedni telewizor i antenę, będziemy mogli odbierać kolejne kilkanaście kanałów zupełnie za darmo.
Dlatego jeśli ktoś planuje wymianę lub kupno nowego telewizora, ważne, żeby odbiornik był przystosowany właśnie do standardu emisji DVB-T2 HEVC.
Sprzedawca ma obowiązek poinformować konsumenta, jaki telewizor jest prawidłowy.
W sklepach trzeba pytać tylko o telewizory obsługujące standard DVB-T2 HEVC. Innych nie należy już kupować.
Pytamy się sprzedawcę o dwa najważniejsze elementy. Poprosimy o telewizor, który jest dopasowany do standardu DVB-T2 oraz który ma kodek HEVC.
Jednak jeśli ktoś nie planuje kupna telewizora, to żaden problem. Żeby cieszyć się nowym formatem, którego nazwę warto zapamiętać, DVB-T2 HEVC, wystarczy do telewizora, który już mamy, dokupić tuner.
Jest to urządzenie, które jakby sprzętowo wspiera odbiór telewizji w nowym standardzie i umożliwia podłączenie niemal do każdego telewizora. Koszt takiego urządzenia jest niewielki, około do 100 zł.
Wydatek jest jednorazowy, korzystanie z tunera jest bezpłatne. Nowy standard emisji DVB-T2 HEVC da Państwu, naszym widzom, nowe, niedostępne dotąd możliwości, nowe kanały telewizji polskiej, poszerzona i rozbudowana oferta, najlepsza jakość, widowiska czy wydarzenia sportowe w 4K. Telewizja Polska aktywnie rozwija również platformę hybrydową, która łączy telewizję cyfrową z internetem.
Dostęp do siedmiodniowej historii oglądania. Także naciskając przycisk na pilocie podczas oglądania programu będzie można zatrzymać program, będzie można odtworzyć go od początku, czy przesunąć, przewinąć do tego momentu, który szczególnie nas zainteresował.
Więcej informacji można znaleźć na stronie telewizjanaziemna.pl. Nowy standard emisji DVB-T2 HEVC pozwoli Telewizji Polskiej zagwarantować Państwu emisję programów na światowym poziomie. Oczywiście za darmo i bez żadnych dodatkowych opłat. Maciej Sawicki, Wiadomości.
To bez wątpienia jeden z najmłodszych wspinaczy w historii Polski, Mikołaj Adamczyk z Bielska-Białej. Chłopak z pasją, choć wciąż przedszkolak. Zdobył już kilka szczytów, teraz szykuje się na wyprawę w Himalaje i ma mocne wsparcie legendy himalaizmu. Waldemar Stankiewicz.
Jak na Himalajach.
Te Mikołaj dopiero chce zdobyć. Mierzy wysoko, za nim już wiele szczytów. Kozi Wierch, Rysy, Kościelec.
Dzień dobry na górze.
Dzień dobry, dzielny chłopak jesteś, naprawdę.
Kościelec trochę był taki ciężki. Kozi Wierch taki, no szczyt trochę taki ciężki.
To nie tata namawiał Mikołaja na wspinaczki, lecz chłopiec, widząc pasję ojca, prosił o wspólną wędrówkę. Ostatnio zawędrowali na Tofana di Rozes, trzytysięcznik w Alpach Wschodnich, dokładnie 3240 metrów nad poziomem morza.
Jest normalnym sześciolatkiem, który biega z rówieśnikami, natomiast kiedy rano wstaje, Mikołaj czasami siedzi w kasku, tata, idziemy w góry. Mówię, Mikołaj, ja mam 40 lat, daj odpocząć, tacie.
Odpoczynek będzie krótki, bo już 8 lutego ojciec z synem wyruszają na niezwykłą przygodę w Himalajach. Wyprawę Mikołaja patronatem objął Krzysztof Wielicki, legenda światowego himalaizmu.
Najbardziej to mi się podoba relacja ojciec-syn, to jest coś wspaniałego. Pomysł, żeby Mikołaja wziąć w Himalaje jest świetny, bo tam zobaczy prawdziwe góry. Być może to też jego wyobraźnię trochę budzi.
Można już z góry pogratulować. By wszystko się udało, czuwa sztab specjalistów. Mikołaj ma zamówione raki, dostał już swój czekan.
Przygotowujemy się pod Związkiem Toprowców, ale też przed Związkiem himalaistycznych.
To dopiero początek drogi na szczyt możliwości Mikołaja.
Zawsze miał szalone pomysły, więc nie było to dla mnie nic kompletnie dziwnego. Podzielam ich pasję, razem chodzimy w góry i razem spędzamy wspólnie czas.
Przedszkolak z Bielska-Białej nie tylko jest odważny, ale zawsze sumiennie przygotowuje się do wspinaczki.
Jest pierwszym takim chłopczykiem, którego spotkałam z taką wielką miłością w ogóle do gór i takim zapałem.
Gdzie ty wyszedłeś?
Na dach świata.
Nie, to nie dach świata.
Wszystko przed nim, małymi kroczkami Mikołaj wspina się na swój szczyt. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.
Za nami pierwsze intensywne opady śniegu w tym roku, ale to nie koniec. Na jutro Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej też wydał ostrzeżenia. Sypnąć według prognoz ma na Warmii i Mazurach, w województwie łódzkim oraz na południu kraju. Jakub Wojtanowski.
O tej porze roku to ta część Polski jest najpiękniejsza.
Trafiliśmy na super aurę i piękne widoki i no trochę inny klimat i warunki niż na dole.
Ale na dole też sypnęło.
Bardzo cieszyłam, przywitaliśmy się śnieżkami.
Udało się ulepić pierwsze w tym sezonie bałwany, nawet jabłuszka poszły w ruch.
Dzieciakom się nie odmawia, więc chociaż na chwilę wyszliśmy.
Na ten pierwszy powiew zimy, sądząc po reakcjach, naprawdę nie mogliśmy się doczekać.
Piotrusiu, pamiętasz śnieg w zeszłym roku? Był?
Nie było. Mi się wydaje, że był, jakieś zdjęcia tam mamy.
I to bez względu na wiek.
W zeszłym roku było bardzo mało, a w tym jest bardzo ładnie w tej chwili.
W wielu miastach czuć już świąteczną atmosferę. W Łodzi na Piotrkowskiej tradycyjny jarmark.
Jest większy niż w zeszłym roku i chyba taki jakościowo lepszy niż był.
Jesteśmy pierwszy raz, ale podoba nam się różnorodność.
Oferta rzeczywiście jest tu bardzo szeroka, od ozdób przez skarpetki po przepyszne wypieki.
W tym roku mamy pierniki z jabłkiem i z pomarańczami.
Z kolei w Krakowie na rynku głównym rozbłysła już choinka. 15-metrowy świerk ozdobiono 26 tysiącami światełek i ponad 1000 bombek.
Chciałbym mieć taką w domu.
Piękna, piękna, po prostu wielka, piękna choinka. Dostojna, tak jak Kraków.
Święty Mikołaj będzie miał gdzie zostawić prezenty. Przy okazji najwyższy czas, by wysłać list z życzeniami. Zrobiły to już nawet pingwiny z londyńskiego zoo. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.
A gośćmi wiadomości są dzisiaj publicyści Jerzy Jachowicz, Tygodnik Sieci oraz Adrian Stankowski, Gazeta Polska Codziennie. Nasza rozmowa już na antenie TVP Info. Serdecznie Państwa zapraszam.
Już dziś hit na sobotę, Bohemian Rhapsody. 30 lat temu odszedł wokalista legendarnego zespołu Queen.
Co różni Queen od innych wschodzących gwiazd rocka? Jesteśmy czterema wyrzutkami, którzy